Siema legendy, zanim zaczniemy omówienie najnowszego patcha, czyli eventu kolekcjonerskiego Evolution, chciałbym wam bardzo podziękować za duże wsparcie na serwisie Twitch. Mamy tam aktualnie ponad 20 aktywnych subskrypcji, także wielkie dzięki dla was. No i co? Myślę, że nie będę już dłużej przedłużał. Lecimy z omówieniem najnowszych patch notesów, także do dzieła. To co, jazda z tematem. 14 września startuje najnowszy event kolekcjonerski pod tytułem Evolution, także zobaczymy w nim najnowszy heirloom, jakim będzie klucz, słuchajcie, do rampartki oraz kilka innych zmian, między innymi zmiany na mapie, czyli nowa strefa Rampart Town Takeover. Będzie on umiejscowiony, ten nowy segment na mapie, który będzie niesamowicie popularny pewnie przez resztę tego sezonu, będzie umiejscowiony pomiędzy, słuchajcie, Lava City a Gejzerem. Tu tam w miejscu, gdzie są takie śmieszne dwa domeczki, dokładnie on zastąpi tą lokalizację. Bardzo fajnie, nie była ona dość popularna. Tymczasem dostajemy w takim razie na mapie nowe miejsce do lądowania, startowy punkcik. No w zasadzie tak. 14, nie, 20 kończy się pierwszy split na rankedach w tym sezonie, więc będziemy mieli jeszcze okazję pograć troszkę na tej miejscówce, na tej nowej mapie w tym sezonie Battle Royale. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Myślę, że to będzie, tak jak powiedziałem, bardzo dobre miejsce do startu gry. Podejrzewam, że będzie to strefa z fioletowym lootem. Co mamy więcej, słuchajcie? Ramparts, Arenas, Take Over. Takie rzeczy. No cóż, będzie miała Rampartka dostęp do specjalnych przedmiotów, które będą zastępywały wszystkie wersje danej broni. Tak jak tutaj widzimy na przykładzie, mamy złotego Devotion i tylko będziemy mogli kupić Devotion w tej złotej formie, jeżeli będzie faktycznie przecena na ten przykładowy przedmiot. Tak jak tutaj mamy przecenę z 1250 na 1100, więc tylko w tej formie będziemy mogli kupić tą broń na arenie. Nie znalazłem tej informacji, czy to będzie przecena tylko dla Rampart, czy również dla jej sojuszników. Dowiemy się tego już bezpośrednio na arenie w najbliższy wtorek o godzinie pewnie 19, tudzież troszkę później. Mamy fajny look tutaj na ten nowy heirloom, na jego animację. Nic specjalnego dla mnie, <laughs> powiem szczerze. Widziałem mnóstwo memów, jak tutaj porównywali <clears throat> kupno tego heirloomu za 150 dolarów z kupnem zwykłego klucza za 10 dolarów, czy tam za 5 i co jest bardziej worthy. Nie wiem, powiedzcie mi to w komentarzach, czy uważacie, że ten heirloom będzie wart swojej ceny, na jakiej miejscu w tier liście go ustawiacie.
Co my tutaj mamy? Mamy jeszcze darmowe skiny w ramach tego eventu. Będzie skinik tutaj do Wingmana, będzie skinik do Triple Take'a, nie do Wattsonki, przepraszam, do Lifeline. Będziemy mieli również jakąś skóreczkę. Wydaje się, że to będą złote skiny, tak jak zresztą mówiłem wczoraj na streamie. By the way, przypominam, że streamuję codziennie wieczorem około 19:20 na Twitch. Link znajdziecie w komentarzu, tudzież nie tyle co w komentarzu, co w opisie. W każdym razie wydaje się, że to będą złote skiny, zarówno do Wingmana, jak i Triple Take'a wyglądają całkiem przyzwoicie. Do Triple Take'a bardziej mi się podoba niż do Wingmana. Trochę mam obawy co do tego skinu, że będzie trochę zasłaniał dość sporo. Zobaczymy w każdym razie, jak już wymaksuję ten cały pasek, a będzie to trwało pewnie kilka dni, podejrzewam. Tak, pewnie tak. Mamy również skiny. Powracają nam skiny na przykład do Bloodhounda, ten złoty, fajny Centurionik. Przez jakiś czas pamiętam, żałowałem, że nie kupiłem tego skina. W sumie teraz bym go chyba nie kupił, bo i tak nie gram Bloodhoundem. Tak? Tak, myślę, że tak. Mamy skin do Fuse'a, wygląda zajebiście. Szczerze powiem, że trochę rypię po oczach tą rampartką tym jej skinem. Nie podoba mi się zbytnio. Fajny skin do GB'ego. Mamy również powracający skin do Revenanta. Co więcej mamy? Ten skin akurat mam. Do Wattsonki, ja co tam, pochwalę się, nie? Trafiłem losowo w paczce, Watsonką wcale nie gram, ale skin mam. Dobra, mamy też skin do Caustica, zielono-szary. Wygląda kurde jak jakiś Darth Vader odessany po prostu z życia kompletnie. I upchany w jakiś tani kostium. No ale dobra, wygląda jak wygląda, nic z tym nie zrobimy, może komuś się podoba. Ten jest całkiem fajny skin do Crypto. Tak, mamy fajnych kilka skinów, ale zobaczcie, jakie zajebiste skiny wjeżdżają na salony, słuchajcie, bezpośrednio z tego eventu. Dla mnie osobiście ten skin do Pathfindera jest po prostu piękny. No zobaczcie, jakie smukłe. I te LEDy, jak się wyświetlają w momencie, jak on po prostu będzie biegał. Taka synchroniczna po prostu animacja. Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba ten skinik do Pathfindera. Także od razu myk, evencik wlatuje, kupuję sobie tego skinka. Wam się jakieś podobają z tych, które mam tutaj są prezentowane? Dobra, co my tutaj mamy jeszcze? Balance Changes, oczywiście, to można było się tego domyślać. Zresztą mówili o tym już w poprzednim sezonie, w jakichś tam leakach, czy tudzież w wywiadach z deweloperami. Rampart dostaje buffa, Sheila będzie mogła sobie śmigać, będzie mogła sobie brać w rączkę, strzelać z tego swojego zajebistego działa. W każdym razie Rampart będzie mogła teraz po prostu wziąć go do ręki, to działko, będzie się ono dłużej rozgrzewało, czyli sam ten czas, po jakim ona będzie mogła zacząć z niego strzelać, będzie troszkę wydłużony w momencie, jak ona będzie z nim chodzić, będzie miała go w rękach. Co oprócz tego prawdopodobnie prędkość poruszania się podczas celowania będzie taka jak z LMG, tak myślę. Raz będzie mogła go podnieść i przestawić. Wczoraj jeszcze myślałem, że będzie mogła robić to do woli, no ale to byłoby trochę jednak OP, więc raz będzie mogła po prostu podnieść to działko, wziąć do ręki, postrzelać, będzie miała dostęp do jednego magazynka i potem może go powrotem przestawić i sojusznicy będą mogli korzystać z tego przedmiotu, ale już następnej możliwości przestawiania nie będzie miała. Także nie wydaje się to jakieś mega super turbo OP. Zobaczymy, jak to będzie w grze. Myślę, że fajny feature dla tej postaci, która jest niesamowicie mało grywalna w tym sezonie. Nie tyle grywalna, co wybierana przez graczy. Tu mamy więcej Revenant, mamy tutaj nerfik, nie tyle nerfik, co pewną zmianę. W momencie, kiedy będzie ustawiany totem, będziemy mieli podobny taki błysk jakiś pewnie czerwonego światła, podejrzewam, że adekwatnie do sklepu lobby, tak to mam wytłumaczone, czyli ktoś stawia totem w pobliżu was, dostajecie takie info, dźwięk, być może jakiś właśnie efekt wizualny, że tuż obok jest postawiony totem, także co robicie? Zawijacie nogi, nie? Nie ma co czekać, kurde, nie walczy się z Revenantami na ich ulti. Chyba że jesteście, kurde, super turbo koksami. Albo oni są lamusami, że tak powiem. Dobra, w każdym razie lecimy dalej. Mamy Octane'a, zmniejszony dystans, na jakim będziecie lecieć, spada. Tutaj chodzi o ten dystans, że tak powiem, w dal, nie w górę. Co my tutaj mamy? Mamy też również nerf do ilości HP, jaką będzie regenerował sobie podczas pasywnego biegania po mapie. Czyli to jest tuż po walnięciu z tyma, czy na przykład przez 5 sekund, bo to trwa po 5 sekundach aktywuje się ta regeneracja. Zamiast półtorej punkta życia na sekundę to będzie jeden punkt życia, czyli 33% zabieramy. Bloodhound, co mamy tutaj na Bloodhoundzie? Dla mnie ta zmiana na Bloodhoundzie to powinien być Quality of Life, powinno się już dawno. Także chodzi o to, że Bloodhound widzi ślady na mapie, o tym, że poruszali się wrogowie w pobliżu i tylko on w tym momencie aktualnie widział, ale mógł pingować informację o tym, że oni tędy przechodzili, ale tylko on widział, jak dawno. Co jest bez sensu kompletnie trochę moim zdaniem. Dziwne, że dopiero teraz to wprowadzają. W każdym razie tak będzie to działało. Aktualnie, jeżeli Bloodhound będzie widział ślady przeciwników, pinguje ten punkt i również sojusznicy będą widzieli, jak dawno temu poruszał się tędy jakiś cymbał, tak? <clears throat> Dobra, w każdym razie lecimy dalej. Bacek, Bocek, Boczek, Boczunio. Z tego, co rozumiem, jeżeli chodzi o pierwszą informację, wygląda na to, że chyba po prostu szybciej będziemy wyjmować tą broń, bo to nie jest prędkość naciągania tej cięciwy chyba, tak? Także troszkę odrobinę szybciej ta zmiana będzie pewnie niezauważalna nawet. Co mamy? Więcej strzał będziemy mogli nosić w plecaku i więcej strzał będziemy znajdywać na mapie, odrobinkę więcej. Kolejna zmiana, jeżeli chodzi o bronię, mamy Hemlocka. Hemlock, hipfire na Hemlocku to istna tragedia na ten moment, także chcą trochę to zmienić.
I będzie miał mniejszy rozrzut. Może będzie trochę bardziej przyzwoitą bronią na starcie, bo ja sobie nie wyobrażam grania Hemlockiem w jakimś late game czy mid game podczas grania Battle Royale'a. Aren tym bardziej, w ogóle nigdy nie wybrałbym tej broni za nic w świecie. Co więcej, Shattercapsy buffy. Buffy do Shattercapsów i to zarówno w wersji Repeatera, jak i Boczka. Powiem wam szczerze, że Shattercapsy na boczku to jest po prostu niesamowicie mocna sprawa. Uwielbiam grać Shattercapsami na boczku, jeżeli mam możliwość grania na przykład. Ostatnio pamiętam, że na arenie sobie wziąłem właśnie Shattercapsy na boczku i powiem szczerze, że na close range naprawdę mocno śmiga ta broń, niesamowicie bije. 77 obrażeń chyba wygląda, że zadaje, jeżeli trafisz wszystkie pociski w ciało. 77 obrażeń, to kurde, słuchajcie, z tego co pamiętam, to podobnie bije Mastiff, a Mastiff jest pełnoprawną pompą. Nie, Mastiff bije chyba 88, jak zada wszystkie obrażenia w ciało. Tymczasem broń, która jest tak naprawdę bronią na długi range, z dodatkiem będzie równie dobra, tak naprawdę, nie? <clears throat> No nie równie dobra, jest jednak trochę słabsza, bo trochę musisz podtrzymać ten przycisk, zanim naładujesz te pociski, tak? To na pewno. Więc rzadziej nim strzela, żeby wykorzystać pełny damage, ale można jej używać jak najbardziej na close range i nie jest to, że tak powiem, nie odstaje bardzo od reszty. Do Repeatera również mamy tutaj, mamy również buffik. Jeżeli chodzi tutaj o Shattercapsy, no tutaj mamy po prostu zwiększony damage. Jeżeli chodzi o boczka, jeżeli chodzi o Repeatera, mamy zwiększony ADS strafe speed, czyli będziemy szybciej się poruszać w momencie, kiedy będziemy strzelać z boczka na Shattercapsach. No i mamy też damage multiplier w przypadku, jeżeli zwiększony, jeżeli naładujemy pociski. L-Star powinien dostać nerfy, jeszcze troszkę nawet większe moim zdaniem, w każdym razie na arenach, jeżeli ktoś z was gra areny, czy zwykłe, czy rankedowe, to widzicie, jak dużo jest L-Starów w tym momencie. O co chodzi? L-Star jest w tym momencie bardzo solidną bronią, generalnie przez to, że jest to dość spory damage, recoil nie jest też trudny do utrzymania. W momencie też teraz, kiedy został dany ten magazynek energetyczny, to możemy dłużej strzelać bez kompletnie przerywania tego kontynuu, tego ciągłego wystrzału. No i co? No i zostaje troszkę nerfy, generalnie będzie dłużej trwało przeładowanie tego L-Stara. Także to przetrzymanie, że tak powiem, przerwanie wystrzału też będzie nie tak bardzo zmniejszało przegrzanie tej broni. I ogólnie również są troszkę zmniejszone ceny.
Także teraz będzie niemożliwe kupienie L-Stara w pierwszej rundzie, ponieważ jego koszt bazowy został zwiększony z 500 do 600. To jest pierwsza zmiana, kluczowa wręcz powiem. I następnie mamy i z drugiej strony zmniejszenie kosztu ulepki tej broni. Ulepszeń na drugi poziom, czyli niebieski i na fioletowy. Okej, jest, zgadzam się z tym. Może troszkę mniej zmniejszy to używalność, chociaż raczej wątpię tej broni na arenach. Co mamy na shotgunach jeszcze za zmianę? EVA 8 i Mozambique Headshot Damage Multiplier Reduced. No dobra, czyli będzie to równie w parze z takimi brońmi jak Mastiff czy PK. Będzie mniejszy damage na banie, jeżeli trafimy kogoś Evą czy Mozambikiem centralnie w czółko. No i co mamy Triple Take'a? ADS Charge Time Decreased. Triple Take mały buffik. Mamy jeszcze jakieś zmiany Quality of Life. To nawet nie wiem, co to jest pierwsze, powiem szczerze. Szukałem, nie wiem. Zobaczymy, może się dowiem. Jeżeli wiecie, co to jest, to możecie mi dać w komentarzu. Swapping from red to gold shield with more health no longer requires a long press. Nie będziemy musieli już przytrzymywać przycisku po prostu w przypadku, kiedy będziemy zmieniać tarczę z niebieskiej, z czerwonej na złotą. Jeżeli złota będzie miała więcej HP. Evo Shieldy będą pokazywały, ile teraz będziemy mieli, ile ma życia Evo Shield, ile potrzebuje. Czyli potrzebuje, czy ile ma? Ile potrzebuje jeszcze? Ile potrzebuje jeszcze życia, żeby zostać naładowany do kolejnego poziomu? Fajna zmiana, fajna zmiana, podoba się mi to. No i to jakieś zmiany, w przypadku, jeżeli chcesz opuścić mecz. W ogóle powinni ci usunąć konto, jeżeli zostawiasz gości po prostu samych, ale to już mniejsza o to. Czy dobra zmiana? Powiedzcie mi sami, w sumie jeżeli ktoś klikali w mecz, to myślę, że jest tego świadomy. Także tak. Added character portraits, ok. Jeżeli ktoś was zeskanuje, na przykład w przypadku tego Bloodhounda, no to będziecie wiedzieli, że to jest Bloodhound. Co jest dla mnie trochę dziwne, bo i tak wiesz, te skany na tyle się różnią, że jesteś w stanie poznać, który jest Bloodhounda, a który jest Seera. Kompletnie inne rzeczy, czy też na przykład Drone Crypto. Bug fixes. Nie znalazłem nic ciekawego, powiem szczerze tutaj, co by mnie jakoś bardzo zainteresowało. Także to by było, myślę, że na tyle. Jestem ciekaw tego, czy jak bardzo wyczekujecie tej najnowszej aktualizacji. Ktoś z was będzie w ogóle kupował heirloom do Rampart? Dajcie mi znać w komentarzach i co. Dzięki wam za obejrzenie odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał. Do następnego, trzymajcie się, cześć!